Witam Was, kochani, na kanale Kasia Tarot. Tak, to już jest chyba ten czas, to już chyba minął tydzień, bo my robimy tygodniowe czytania dla wagi specjalnie, bo wagi tutaj są ulubionymi <laughs> znakami na moim kanale. Także słuchajcie, wagi, robimy czytanie dla nas tygodniowe. Ja już jestem tak zmęczona, tak, ja już siedzę w piżamie, już jestem wykąpana, ja już jestem przygotowana jutro do roboty, trzeba rano wstać, także zdecydowanie ja już jestem gotowa na jutro. Także mogę na chwilę usiąść i robię Wam to czytanie. Także słuchajcie, zaczniemy ogólnie, co nam karty chcą powiedzieć na następny tydzień, co nas może czekać, a później oczywiście zahaczymy o te sprawy sercowe. Także Wagusie, co tarot nam chce powiedzieć? Co idzie w naszym kierunku? Co wagi powinny wiedzieć? Na co się może przygotować w następnym tygodniu, na następny tydzień? Co może się wydarzyć w ten weekend również, bo dzisiaj jest co? Dzisiaj jest 24 kwietnia. O, ta karta chciała wyjść. O, jaka piękna karta. Słuchajcie, no 10 pucharów. Nieważne, czy jesteście w związku, czy nie jesteście w związku, to jest karta szczęścia, to jest karta harmonii, spokoju, radości. To jest jedna z najszczęśliwszych kart w tarocie. Wagi. W końcu. W końcu, nie same miecze, 6 denarów, ok, ktoś tutaj nam pomaga, ktoś nam chce pomóc, albo my będziemy bardzo dobroczynni, jak każda waga jest, chodzi i pomaga wszystkim dookoła. Zwróćcie uwagę na balans, komu pomagacie. Mag. To może być jakaś inna osoba, ale mi się wydaje, wagi, że to wy jesteście, że to jesteście wy. Wy kreujecie swój świat. I koniec. No nie, no pojawił się. <laughs> Jest. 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 Przyszedł. On chce tu być z wami, wagi. To mogą być myśli, nasze toksyczne myśli, ale to może być również ta osoba z naszych myśli. To jest ten ex. To może być również ktoś spod znaku koziorożca. Tak, on już jest. On nie chce nas zostawić, wagi. I 7 denarów. Czekanie. No dobra. Tylko wy się, wagi, nie zachowywujcie po diabelsku. Nie pijcie za dużo alkoholu, jeżeli lubicie alkohol.
Słuchajcie, dobra, jadymy z tym koksem. Jadymy, jadymy. Słuchajcie, ogólny klimat tygodnia. Także następny tydzień może przynieść Wam dużo emocji, dużo kontaktów, ale też dużo pokus i testów takich osobistych granic. Z jednej strony wagi możecie się czuć bardziej takie otwarte na ludzi, na relacje, ale z drugiej możecie zostać wystawione na próbę. Czy umiecie zapanować nad impulsem? Czy nie dacie się wciągnąć w coś, co znowu Was rozczaruje? Będziecie przyciągać uwagę wagi i to zarówno życzliwą, jak i powiem Wam natarczywą. Ważne wagi, że Wy będziecie decydować, komu dacie dostęp do siebie, bo macie moc. Ale pamiętajcie wagi, nie dawajcie tej uwagi, nie dawajcie siebie byle komu. Mi się wydaje, że już tyle się nauczyłyście wagi o sobie, o swoim życiu, żeby nie dawać tej uwagi byle komu, tak? Słuchajcie, jeżeli chodzi o relacje, o uczucia, o bliskość, no to jest 10 pucharów i diabeł. Tak? Skupmy się na tych dwóch kartach. Słuchajcie, to jest ten duet, to jest prawdziwa bomba, to jest bomba emocjonalna. Jeśli jesteście w związku, to ten tydzień może przynieść Wam mocne przeżycia. Od romantycznych uniesień, poprzez wspólne plany, aż po kłótnie o granice i niezależność. Możecie czuć się kochane i połączone, a zaraz potem będziecie przeduszane albo zazdrosne. Tak, tak możecie się poczuć. Możliwe tutaj będą jakieś rozmowy o przyszłości, mieszkaniu razem, dzieciach, rodzinie, ale też tutaj będzie wyciąganie dawnych żali. Uważajcie, żeby nie wpaść w tą spiralę. Daj mi więcej, tylko dlatego, że czujesz emocjonalny głód. Jeżeli jesteście singlami, to może pojawić się w waszym życiu ktoś bardzo kuszący, bardzo magnetyczny, z potencjałem na burzę waszych hormonów. Ale to jest diabeł. I ten diabeł mówi, czy naprawdę to jest to, czego potrzebujecie? To jest tylko coś, co dobrze działa na wasze ego. Tu jest możliwy flirt z osobą jakąś niedostępną, na przykład ktoś zajęty albo ktoś z przeszłości. Też takie mogą być sprawy. Ale podam wam przykład. Na przykład poznajecie kogoś, kto mówi wszystkie właściwe rzeczy, ale wy wiecie podskórnie, że to jest toksyczne. Z jednej strony czujecie się widziane, uwielbiane, a z drugiej nie jesteście do końca bezpieczne. Także posłuchajcie tego wewnętrznego głosu. Co wam ten wewnętrzny głos mówi?
Słuchajcie, jeżeli chodzi o pracę i pieniądze, mamy 6 denarów i mamy maga. Także możecie dostać jakieś wsparcie finansowe, możecie dostać podwyżkę, możecie dostać korzystną propozycję współpracy, jakiś ciekawy kontakt zawodowy. To może być dobry również moment, żeby poprosić o coś, na co czekacie. Ktoś może być bardziej otwarty, niż się spodziewacie. Mag mówi, macie siłę przebycia, macie przebicia, nie przebycia. Przebicia, siłę przebicia, charyzmę, macie pomysły, ale wszystko zależy od tego, czy się za to w ogóle weźmiecie. To nie jest tydzień na czekanie, aż ktoś coś zrobi, to jest czas, żebyście to wy, wagi, zaczęły działać, macie w ręku narzędzia. Dla osób, które szukają pracy, to będzie świetny tydzień na rozmowy kwalifikacyjne, na pisanie CV, na odważne odezwanie się do kogoś na przykład z branży. Słuchajcie, przykładem może być tak, że dostaniecie propozycję tego freelancingu, czy jak to się, nie wiem, po polsku wy to tłumaczycie, freelancu, która wydaje się bardzo mała, ale może to się rozwinąć w coś większego. Albo jakaś znajoma, znajomy podrzuci Wam kontakt do kogoś, kto szuka osoby z Twoimi umiejętnościami. Nie mów, może później. Działajcie teraz, tak? Słuchajcie, jeżeli chodzi o Wasz rozwój osobisty, Wasze emocje, Waszą duchowość, mamy 7 denarów i mamy diabła. Także to będzie taki tydzień refleksji. Czy to, w co inwestujecie swój czas i serce, naprawdę Wam służy? 7 denarów w ogóle mówi, że czas się troszeczkę zatrzymać i zobaczyć, co z tego wszystkiego rośnie, tak? Możecie troszeczkę czuć znużenie, możecie czuć frustrację, że coś idzie wolno i wtedy wchodzi diabeł. Diabeł, zniecierpliwienie, impuls, chęć rozładowania napięcia na skróty. Coś na skróty. To jest ten diabeł. Także słuchajcie, uważajcie na ucieczki, uważajcie na przykład na przesadne zakupy, uważajcie na alkohol, uważajcie na seks, uważajcie na toksyczne rozmowy, na przeglądanie starych wiadomości. Ten w ogóle układ daje siłę do zerwania z czymś, co was więzi, ale musicie wybrać impuls czy dojrzałość. Także to jest dla was. Słuchajcie, niektóre wagi mogą czuć, że stoicie w miejscu, w jakimś układzie. Zamiast rzucać wszystko, usiądźcie sobie z notesem, zróbcie sobie bilans, co z tej inwestycji naprawdę się opłaca, a co tylko zabiera Wam energię. Także takie coś, bo ta karta mówi o tym, żeby sobie zrobić bilans, żeby popatrzeć na to swoje życie, co przynosi owoce, a co tutaj gnije. Tak? Słuchajcie, jaka jest przestroga na następny tydzień?
Nie dajcie się ponieść chwilowym emocjom. Ten diabeł tutaj w tym rozkładzie mówi, to co przyjemne może być pułapką. Uważajcie na ludzi, którzy obiecują wszystko, a potem gdzieś tam znikają. Trzymajcie się ludzi, którzy naprawdę dają, a nie tylko kuszą was czymś. I wiecie co? Rada na następny tydzień jest taka, że wszystko, co szukasz na zewnątrz, masz już w sobie. Mag przypomina o tym. Jesteście silniejsze wagi niż myślicie. I wiecie co jeszcze? Nie musicie nic nikomu udowadniać. To na tyle. To ogólnie. To ogólnie. Nie musicie nic nikomu udowadniać. Dobra. Jadymy z miłością. Sprawy miłosne dla wagi, sprawy uczuciowe, czy tutaj mamy dużo adoratorów, czy żadnego, o co chodzi z tą miłością i gdzie my idziemy z tą miłością, czy będziemy mieć znowu złamane serce, czy znowu jakiś diabeł się pojawi i będzie nam, kurde, prał w mózgu albo prał nasz mózg. No mamy 5 mieczy. No. Zawsze miecze, jeżeli chodzi o miłość dla wagi, to mamy miecze. Myślicie nad czymś intensywnie wagi, zastanawiacie się intensywnie, co dalej robimy, co dalej robimy, co dalej robicie wagi. Czas popatrzeć w przyszłość, czas się odwrócić plecami do przeszłości i zacząć planować swoją przyszłość. Umiarkowanie. Może ktoś spod znaku strzelca. No wagi, no wiecie co? <laughs> Wiecie co? To jest non-stop miecze, a zwłaszcza 3 miecze. Ja już nie mogę, ja nie będę czytała spraw miłosnych dla wag. No i co? I 7 mieczy jeszcze w dodatku. Same miecze. 5 mieczy, 3 miecze, 7 mieczy. Wagi, kurde, to jest jakaś tragedia z wagami. Słuchajcie, wątpię, czy jeszcze się wyleczycie z dawnej miłości, z jakiegoś waszego diabła. Dobra, najpierw ogólnie zobaczymy, powiem wam, o co chodzi. Znowu wagi, my nie mamy, powiem wam, cukierkowych czytań. Nigdy. To nie jest cukierkowy układ kart, to nie jest cukierkowa miłość. Dlaczego? Dlaczego my nie możemy znaleźć tej cukierkowej, fajnej miłości bez stresu? Ale mimo tego, że to nie jest układ cukierkowy kart, za to mamy taki prawdziwy, oczyszczający i dający szansę na głęboką zmianę układ kart. Taki układ kart mamy. Słuchajcie, ogólna atmosfera w tych kartach, no ja już tylko patrzę tutaj na te 5 mieczy i 3 miecze.
Także wygląda na to jeszcze wagi, że was coś jeszcze będzie bolało, jeszcze was coś boli. Nawet jeśli próbujecie tego nie pokazywać. Mamy 5 mieczy, to jest konflikt bez zwycięzcy. Możliwe, że pokłóciliście się z kimś. Możliwe, że ktoś was zawiódł, powiedział coś, co jeszcze wam brzmi w głowie. Taka energia, niby już po wszystkim, ale ciągle, ciągle to jeszcze w nas, w was, wagi siedzi. Cały czas, cały czas o tym myślicie. I do tego mamy niezagojone serce. To serce jeszcze się nie zagoiło po pęknięciu, tak? I możliwe, że dalej myślicie o kimś z przeszłości. Może jesteście w sytuacji, gdzie czujecie się emocjonalnie na pół gwizdka. Ani blisko, ani całkiem wolni. W ten sposób. Także tutaj jeszcze w następnym tygodniu wrócą te myśli, te wspomnienia, te tęsknoty, te rozmowy do tych rozmów. Będziecie rozdrapywać jeszcze te rany. Coś, co dopiero ledwo się zasklepiło, wy to będziecie rozdrapywać. Ale nie ignorujcie tego, posłuchajcie, wróżki Katarzyny z kanału Kasia Tarot, tak? Nie ignorujcie tego, nie rozdrapujcie tych ran. Ja wiem, że chcecie się uleczyć, bo jest umiarkowanie, także staracie się. Ale jeszcze ten ból będzie powracał i musicie pozwolić, żeby to się, nie ignorujcie tego, co się połamało. To jest etap gojenia <clears throat> i ten etap gojenia jest bardzo ważny. Tak? Także to będzie proces, to nie będzie od tak jednego dnia, tak, jednego, może być jednego tak dnia, a drugiego dnia siak, tak i siak, ale tak naprawdę to jest jeszcze dłuższy proces, to potrzeba jest czasu, żeby po prostu uleczyć wasze serce. Słuchajcie, ale nie wszystko jest takie czarne, bo ja mam tutaj też nadzieję i takie wewnętrzne przebudzenie, czyli już jesteście już tak na pierwszym, drugim stopniu tego procesu. Słuchajcie, mamy 3 buławy i mamy umiarkowanie. To nie tylko tydzień żalu. To będzie czas oczekiwania na coś nowego, na coś lepszego i to będzie również czas leczenia. Także trochę musi boleć. Te 3 buławy mówią, jestem już za czymś i czekam teraz na coś więcej i patrzę teraz w przyszłość. Także to jest znak, że wasza dusza wagi wie, że to jeszcze nie koniec opowieści o miłości. Macie prawo myśleć o kimś nowym, macie prawo oczekiwać więcej i nie musicie się spieszyć. Umiarkowanie to kolejna karta balsam na ranę. I to jest taka karta odnowy emocjonalnej, znalezienia tej równowagi wewnętrznej, powracania do siebie. Także może to oznaczać, że przestaniecie reagować już dramatycznie, tak? Uczycie się, wiecie czego? Nie pisać tej wiadomości, które nic już nie zmienią. Pozwalacie sobie nie wiedzieć jeszcze, ale czuć ulgę, że nie tkwicie już w iluzji, tak?
To jest taki też czas na złapanie oddechu w uczuciach. Nawet jeśli to boli, bo będzie bolało przez jakiś czas, to wy już robicie progres w tym. I teraz cień i przestroga, słuchajcie. Moja najbardziej nieulubiona karta, 7 mieczy, to są niedopowiedzenia, to są ucieczki, to są ukryte motywy. Może wy do końca nie mówicie, co czujecie. Może ktoś inny coś zataja. Tu może być jakaś gra. Ktoś tutaj milczy, tutaj ktoś się oddala. Uważajcie na ludzi, którzy są dostępni tylko tak w cudzysłowie na pół, którzy obiecują, a potem znikają. Uważajcie na własną potrzebę również udawania, że wszystko jest okej. Jeśli coś was boli, to boli. Nie uciekajcie również przed rozmową ze samym sobą, ze samą sobą. Jeżeli widzicie, że ktoś was ghostuje, czyli ktoś wam nie odpisuje, jest cisza, ale zamiast to nazwać, wmawiacie sobie, że pewnie ma dużo na głowie, tak? To jest też również takie samo oszukiwanie się. Także w tym tygodniu lepiej po prostu zobaczyć tą prawdę, nawet jeśli nie jest przyjemna, niż siebie oszukiwać wagi, bo ta karta to jest również oszukiwanie siebie. Tak? Słuchajcie, jeżeli jesteście w związku, to będzie tydzień napięć, cichych pretensji, powrotu do starych konfliktów. Możecie poczuć, że partner czegoś wam nie mówi, a wy, że dusicie coś w sobie. Rozmawiajcie, ale bez oskarżeń. Umiarkowanie to jest to złoto. Jeżeli natomiast jesteście singielkami, singlami, to możecie odczuwać tęsknotę za dawną relacją albo za kontakt z kimś z przeszłości, nawet tylko w głowie. Możecie też spotkać kogoś, kto nie jest do końca szczery. Uważajcie na nowe osoby, bo tutaj ktoś, może jakiś flirt, nie ma pokrycia tutaj żadnego, ta relacja. Ta relacja może być w zawieszeniu. I słuchajcie, nie inwestujcie tam, gdzie czujecie niepokój. Uważajcie na ludzi, którzy szepczą wam piękne rzeczy, ale znikają potem bez słowa. Słuchajcie, moja rada na następny tydzień dla was jest taka, że leczenie serca to nie jest sprint, to jest droga, to jest proces. Dajcie sobie czas. Nie przywiązujcie się do kogoś, kto nie ma również odwagi powiedzieć, czego chce, albo sam nie wie, czego chce, albo jest cisza, a wytłumaczycie sobie tą osobę. No, zajęta jest ta osoba bardzo. Nie może wysłać SMS-a, bo to jest tak trudno w dzisiejszych czasach wysłać SMS-a, że musi to zająć parę godzin oczywiście. Albo po prostu czekacie na tego pocztowego gołębia, aż przyleci od tej osoby.
Takie porady dla was, wagi. Dlaczego jest 5 mieczy? O czym wy, wagi, myślicie? No to jest typowa waga, typowa waga. 5 mieczy, o czym wy myślicie? Słuchajcie, wagi, wy jesteście tak kochane. Wy macie już dość myślenia w sumie. Wiecie co, tak byście... Wiecie, o czym myślicie, że nie spełniły się wasze marzenia? Spokój, cisza, dom, rodzina, szczęście w tym domu, radość, spełnienie życzeń. O tym myślicie, to się nie spełniło. Ale spełni się, wagi. 3 buławy. Dlaczego 3 buławy? Wy czujecie się jeszcze zamrożone, wagi, żeby myśleć o przyszłości. To jest w waszej głowie, wy macie te kurde czarne chmury w głowie i wy nie chcecie jeszcze planować przyszłości. Na co wy czekacie, wagi? Jak mogę się tak zapytać? Na co wy czekacie? Dlaczego wy nie planujecie przyszłości? Dlaczego wy nie możecie, nie wiem, poszukać kogoś innego? Tutaj nie wyszło, zobaczcie, wasze marzenia tutaj się nie spełniły o tym domu, będziecie tą wspaniałą królową denarów, zajmować się domem, sadzić kwiatki w ogródku, pić sobie winko wieczorem ze swoją osobą, wszyscy są szczęśliwi w domu, wesela, śluby, urodziny, to się nie spełniło, a wy siedzicie w tej grocie, w głowie tu jakiejś zamknięte, nie, nie mogę jeszcze teraz myśleć o przyszłości, nie, nie. Chcecie, ale tak jakbyście nie mogły, jeszcze są te czarne myśli. Tu jest iskierka dla was nadziei. Słuchajcie, tutaj coś was ruszy w następnym tygodniu, żeby zacząć myśleć już o przyszłości. Na jednej osobie życie się nie kończy. Jest tyle milionów ludzi dookoła. Umiarkowanie. Trzeba pomedytować, poćwiczyć jogę i tak dalej. Tu będzie duża zmiana w was, wagi. Tu będzie jakaś duża zmiana nastąpi. Ale spokojnie, 2 razy mamy umiarkowanie, możecie zadawać się ze strzelcami, ze skorpionami albo jeszcze z kimś spod znaku innego powietrznego. Tu wejdzie, tu będzie duża, powiem wam, zmiana albo duża taka nauka. Duża nauka, duża transformacja w was, wagi. Wy znacie prawdę, ale nie będziecie popadać w skrajności. Dobra, 3 miecze. Co z tymi 3 mieczami? Wy jeszcze macie bagno w uczuciach, wy nie wiecie, co macie czuć, nie wiecie, co macie wybrać, serce was dalej boli. Jesteście zmęczone, ale się jeszcze nie poddajecie. Dużo ran, dużo ran, wagi, dużo ran na waszym sercu. To wasze serce jest tak połamane, że hej, ale słuchajcie, naprawiacie, czas naprawiać. Czas naprawiać to serce, pracować nad sobą, pracować nad naprawianiem tego serca. To potrwa, to jest proces, ale powoli, powoli, stopniowo pracujcie nad tym sercem. Dobra, kto to jest ten 7 mieczy?
No patrzcie, uwielbiam te karty. No to jest ten goguś. To jest ten goguś albo gogolina dla mężczyzn, która wpada, wypada, nie wie czego chce, nie. To jest osoba, która po prostu nie dotrzymuje słowa. To jest osoba, która gra na waszych uczuciach. Zobaczcie, jak wy jesteście marionetkami wagi, bo ja już się zaczynam wkurzać. Pozwolicie takiemu byle czemu wam grać na waszych uczuciach? Już tutaj wchodzę na wasze ego, sorry. Ale zobaczcie, wy wiecie, o kim ja mówię. Wy wiecie, o kim ja mówię. To jest ten fałszywy Jolo. Wpada, wypada, obiecuje, waga, ślicznie wyglądasz, ale lecę do mojej następnej koleżanki, która jest na przykład spod znaku, nie wiem, powiedzmy lwa. I ma coś innego. Także wpadnę, wypadnę, prześpimy się razem, ale ja rano już lecę i potem nie odbieram telefonu przez cały dzień. No. Ta osoba ma kogoś innego. Wagi, wy dalej czekacie na tą osobę? Ta osoba ukrywa dużo przed wami. To jest kłamczuch. To jest kłamczuch, kłamczuch, kłamczucha. Wy łamiecie tutaj sobie serce dla tego czegoś? Bo dla mnie to jest śmieć. Śmieć albo śmieciuwa. Te karty nie mogły mi bardziej czysto powiedzieć, kto to jest. To jest kłamczuch i wasza intuicja wam też to mówi. To nie tylko ja wam to mówię, tylko wasza intuicja również wam to mówi, że ta osoba kłamie, ukrywa i nie można na niej polegać. To nie jest osoba do związku. Także przestańcie, wyjdźcie z tego tutaj, zacznijcie planować swoje życie, zwłaszcza miłosne. Reszta jest okej. Życie miłosne jest do dupy. Ale to zawsze z wagami, bo wy jesteście za dobre wagi. Mhm. Ta osoba szuka poklasku, ta osoba lubi być uwielbiana, to jest flirt chodzący, to jest osoba, która lubi mieć dużo opcji, związki niezobowiązujące związki, a wy tutaj wyjecie? Wagi. Nie przychodźcie na mój kanał za tydzień, jeżeli się nie wyleczycie z tego, bo to jest gałgan. Gałgan. Gałgan wagi. I wy jeszcze cierpicie z tego powodu? Nie. Wagi, uspokójcie się. No ale dobra, zobaczymy, co te gałgany. Albo jeżeli nie macie gałgana, to zobaczmy intencje waszej osoby. Intencje waszej osoby, my już nie chcemy żadnych gałganów. Intencje waszej osoby w stosunku do was. Króciutko już. Słuchajcie, <clears throat> ta osoba wie, że wy jesteście kimś, wagi, że przy was ta osoba może odnieść jakiś sukces, ta osoba może zdobyć coś w życiu. Ta osoba wie, że macie dobre serce i dzielicie się tym dobrym sercem i ta osoba wpada do was po to wasze dobre serce, bo kto jak nie waga, przytuli, przyjmie, przytuli, nakarmi, pogłaszcze po głowie, a on wam w zamian da małego pieniążka, czyli co? Czyli nic. Czyli tak naprawdę nic w zamian. Bo ta osoba tylko przychodzi jak to taki dzidziuś do wagi, po to tylko, żeby po prostu waga pogłaskała po głowie, powiedziała, jak ślicznie dzisiaj wyglądasz, dobrze się trochę poczuje i spada. Także ta osoba, intencje są takie, że ta osoba coś chce od was, a w zamian wam nie da za dużo. Ta osoba chce waszego serca, waszego zrozumienia i waszej empatii, bo świat jest zimny, bo ta osoba wie, że nie znajdzie nikogo takiego dookoła, kto będzie dbał o nią, tak jak waga, tak? Świat jest zimny, wy jesteście ich światem tak naprawdę, wy jesteście ich taką ostoją, gdzie mogą się schować i gdzie będą wiedzieć, że są kochani, kochane. Ale w zamian nie dostaniecie nic wagi. Ta osoba ma po prostu brać, ta osoba z niczym do was nie idzie, może się z wami skontaktować, ale i troszeczkę tęsknią za waszym serduszkiem wagi. Tak to zostawiam i nie chcę, słuchajcie, będę krzyczała już do was na was w następnym tygodniu, jeżeli jeszcze zobaczę miecze. To już nakrzyczę na was. Koniec z cierpieniem, katowaniem się z powodu jakiegoś rycerza buław. Sorry bardzo, wagi, koniec. Już nie cierpimy z powodu jakichś gałganów albo gałganiar. Pozdrawiam was serdecznie, wagi. Do usłyszenia. Pa, pa, trzymajcie się. Bye.